Na czym polega zasada LKM plus L? Ucząc się na kursie prawa jazdy, może słyszałeś o zasadzie LKM. Używamy jej podczas zmiany pasa ruchu. A dokładniej mówiąc, jeżeli zmieniacie pas ruchu, wykorzystujecie w pierwszej kolejności literkę L, czyli lusterko. W nim oceniamy sytuację, jaka jest na sąsiednim pasie ruchu, oceniamy odległość pojazdów znajdującym się za nami na sąsiednim pasie ruchu oraz oceniamy prędkość, z jaką pojazdy zbliżają się do nas. Literka K, czyli kierunkowskaz, po ocenie włączamy kierunkowskaz, który powinien wyraźnie informować innych uczestników ruchu o naszym zamiarze. Literka M, manewr, czyli wykonujemy zmianę pasa ruchu z jednoczesnym przyspieszeniem. A co to jest ten plus L? Gdy wykonujemy już samą zmianę pasa ruchu, nie zaszkodzi raz jeszcze popatrzeć się w lusterko, czy jest bezpiecznie. Zakaz wyprzedzania. Banalny znak, ale kogo wolno, a kogo nie wolno wyprzedzać. Pamiętajcie, znak ten zakazuje wyprzedzania pojazdów silnikowych, wielośladowych i tylko ich. Czyli dozwolone jest wyprzedzanie na przykład motocykla, motorowera, pojazdu zaprzęgowego, kolumnę pieszych. Dlaczego? Bo albo nie mają silnika, albo są jednośladami. Pamiętajcie dlatego. Zakaz skręcania w lewo i zawracania i zakaz zawracania. Dwa znaki podobne do siebie, ale jaka jest różnica? Znak zakaz skręcania w lewo i zawracania. Pamiętajcie, znak ten zabrania wykonywania tych manewrów wyłącznie na samym skrzyżowaniu, ale nie zabrania przed skrzyżowaniem skręcić w lewo, na przykład w obiekt przydrożny, stacja paliwowa, parking. Po przejechaniu skrzyżowania znak ten już nie obowiązuje. Natomiast zakaz zawracania obowiązuje od znaku do skrzyżowania włącznie, ale nie zabrania skręcania w lewo przed i na skrzyżowaniu. Również po przejechaniu skrzyżowania zakaz zawracania już nie obowiązuje. Miałem pytanie na egzaminie, że pojazd stał koło bramy i blokował wjazd do bramy. Było pytanie, czy mogę się zatrzymać w takiej sytuacji. Odpowiedziałem, że nie i to był błąd. Dlaczego? Co za durne pytanie. Pytanie myślę, że nie jest durne, ale sprawdzające Twoją wiedzę na temat manewru zatrzymania i postoju. Czy potrafisz rozróżniać, kiedy jest niedozwolone zatrzymanie, jak i postój? Z tego, co nieraz widzę i słyszę, kandydaci, którzy podchodzą do egzaminu na instruktorów, również odpowiadają niepoprawnie. Pamiętaj, co mówi definicja zatrzymania, artykuł 2 punkt 29 oraz artykuł 49. Zatrzymać się przy bramie zawsze możesz do jednej minuty, które to zatrzymanie nie wynikało z przepisów ruchu drogowego lub z warunków, ale z twojej woli, woli pasażera, czyli ktoś wysiada z samochodu, a ty po chwili kontynuujesz jazdę. Natomiast zabroniony jest postój w tym właśnie miejscu, gdzie swoim zachowaniem utrudniasz wjazd albo wyjazd z tej bramy.
Podczas egzaminu, jak sprawdzałem światło stop, poprosiłem egzaminatora, by mi przycisnął hamulec. Ja sprawdziłem, ale usłyszałem komentarz coś w stylu, że jestem niedouczony. Dziwne, mnie instruktor uczył, że egzaminator ma przycisnąć hamulec, a ja mam sprawdzić. Skoro napisałeś do nas, z jednej strony miło, a z drugiej czuję, że jesteś niepewny swojego zachowania, czy dobrze zrobiłeś i instruktora. Dzięki za pytanie. Wiedz, że ja również nie jestem alfą i omegą, ale jeśli coś wiem i jestem pewny, to odpisuję. W Twojej sytuacji niestety instruktor źle przekazał Ci informację odnośnie sprawdzania działania świateł hamowania stop. To Ty powinieneś przycisnąć hamulec nożny i poprosić egzaminatora, by potwierdził działanie tych świateł. Tak mówi tabela numer 4 rozporządzenia w sprawie szkolenia i egzaminowania. Pozdrawiam i mam nadzieję, że zdałeś. Miałem pytanie odnośnie ronda, że jechałem już wokół wyspy i miałem pytanie, czy mam gościa przepuścić z prawej strony. Odpowiedziałem, że nie. Później sprawdzałem i miałem błąd. Nie rozumiem, przecież ten, co jest wokół wyspy, ma zawsze pierwszeństwo. Nie odpowiem Ci dokładnie na to pytanie, bo tak naprawdę sugeruję się tym, co mi opisałeś, a ja mogę domniemywać, że wjechałeś na skrzyżowanie ze znakiem samym C12, czyli ruch okrężny, bez ustąpienia pierwszeństwa. A w takiej sytuacji, będąc już na skrzyżowaniu i jadąc wokół wyspy, masz zachować zasadę pierwszeństwa pojazdu nadjeżdżającego z prawej strony, czyli on miał pierwszeństwo.